Nie to cały czas, kurwa, wiecznie prostuje.
Nie, to może też będzie tam dwa te, nie? Dwie śruby.
No tu.
No.
Czy już coś trzeba demontować?
Ciekawe.
Nie.
Co?
Tu jeszcze coś trzeba wyjmować? Nie.
Nie, nie, to tylko te kroje zdemontujemy do lemiesza i zobaczymy, jak go założymy. Te blachy będę musiał dorobić tylko jeszcze dwie.
Tutaj też jest taki uchwyt na tym? Taki jak coś jak tu?
Jaki uchwyt?
Jak masz uchwyt od koła i jest taki płaskownik jakby.
No jest, no. A tam nie ma, nie?
W tamtym nie ma, dlatego się tak Monika pycha. A to widzę, że to jest ogólnie przyspawane. To chyba się całe tak kupuje i się spawa, nie?
Może to w starszym modelu było, nie wiem. Wiesz jak to.
O i do końca dawaj.
Mi się wydaje, że tu była
Nie, szeroka idzie w środku, bo u mnie też tak jest. Pewnie.
Dobra.
O, będzie pasował.
No i teraz tą tutaj i tam drugie ramię.
Pasuje nawet, bo nie ma przerwy dużej.
No, tą wyrzucamy i te dwie na zewnątrz.
Pasuje.
No i dobra.
Teraz tak. Tulejki te na boku były, nie? To też trzeba odginamy.
Czemu to się posuwa?
Jedna?
No.
A wtedy ten. A drugą... To tu chyba po nową śrubę idę, co? Nie.
No śruby przynieść, tak.
Nową.
Tu jak mamy środkowy lemiesz, to musimy dodatkowo zamontować takie ramiona, które utrzymują wysokość lemiesza. No i tam trzeba tu jeszcze odkręcić dziesiątkę. Dziesiątkę przyniósł?
No.
Właśnie wyjeżdżamy na dwa kombajny. Jedziemy kopać na pole po marchewce. Musimy zawrócić, bo leją asfalt i nas nie przepuszczą teraz drogą. Najeżdżamy na te duże pole, to są ziemniaki posadzone po marchewce. Tutaj mamy powierzchnię 65,6 ha. Będziemy teraz kopali poprzeczniaki w koło. Poprzeczniaki mamy posadzone odmianą Gala. Właśnie wjeżdżamy na to pole. No jest to najdalej położone pole od gospodarstwa. Tutaj taki trochę utrudniony jest wjazd, ale jakoś się wiedzie. Nie ma tragedii w sumie. I będziemy jechali w prawą stronę po kolei dookoła. Tu mamy galę posadzoną. Ja wjeżdżam jako pierwszy, bo mam zaczep krótszy. Będę kopał jeden rządek ze ścieżki, a Sebastian już zabierze dwa sąsiednie rządki. Dobra, będę musiał teraz wysiąść, porozkładać. Drabinkę mam złożoną. W sumie tylko, i odbezpieczyć tylko zbiornik i lemiesz i będziemy kopać. Co? Włączałem, to zobacz, wyleciały, nie? A plandekę będzie poprawić jeszcze tam.
Czekaj, czekaj. No kręć tym.
Gdzie?
Kręć, kręć. Kręć. A to całej, dobra. Na ścieżce to musimy się minąć, by musiałem wjechać w rządki.
To podjedź!
To podjeżdżać, dźwignąłeś kosz, podjeżdżać. A, dawaj. Już wcześniej mówiłem, żeby jechać. Łukasz tylko Łukasz.
No musisz przez Rąbino jechać, tak jak tym, no. Nie tak jak jechaliśmy kombajnami, tylko tą drogą asfaltową.
Tam już idzie przejechać? Tam idzie już teraz przejechać?
Tam tylko kombajnami nie szło chyba przejechać. Sam traktorem chyba z przyczepą się przejedzie. Jesteśmy już z drugiej strony pola, kopiemy ten poprzeczniak. Z lewej strony mamy lili i tutaj te cztery rządki przede mną, czyli dwa już wykopał, teraz ja dwa kopię, jedna sadzarka była zrobiona również lili. Było tak zrobione dlatego, żeby te ziemniaki nam się nie pomieszały, bo wiadomo, jak tu sadziliśmy, to gdzieś troszkę się zawsze wyjechało, gdzieś coś spadło z sadzarki i tu zawsze są na tych ścieżkach ziemniaki pomieszane odmianowo. Dlatego tu jest tak jeszcze zrobiony ten pasek lili od tej strony od ziemniaków, a tam dalej na poprzeczniaku mamy galę. Nie zrobiliśmy wszystko lili, bo nie mieliśmy aż tyle tej odmiany sadzeniaków. Tam musiał wjechać ze skrzynią paletami. Tutaj za mną jedzie Sebastian. Jesteśmy tutaj już na tym rogu, na takim załamaniu i teraz będziemy jechali tam dalej kopać poprzeczniak. Także musimy całe pole wykopać. To nam trochę zejdzie tutaj, żeby to wykopać w koło, bo pole dosyć duże jest, 50, 65 hektarów.
Nie znowu kurwa szukałem widełek.
Przerwa obiadowa. Męczymy dalej ten poprzeczniak, już jesteśmy w sumie za połową, można tak powiedzieć. Jeszcze chwilę i go wykopiemy. Tu mamy kawałek drogi do pola. Jeden zestaw, drugi. I tu mamy jeszcze pumę z zieloną. W zielonej przyczepie była obrotnica wymieniona, bo nam się posypała teraz, przed sezonem w sumie. Zrobiliśmy. A John Deere jeździ ze skrzyniami, z tą lawetą od ciężarówki. Tak wygląda przerwa obiadowa u nas. Coś się im zablokowało, stanęła taśma Łęcin i pierwsza taśma, druga taśma. Ja tu czekam, zaraz przyjedzie, wysypie.
Czyż mnie na radio?
Podjechał ze skrzyniami, będziemy napełniać. Tam dopełniają, ale raczej nie będzie pełna. Będzie jeszcze musiał poczekać, jeszcze z mojego kombajnu będzie trzeba nasypać. Kurczę, rozpadało się trochę. Niedobrze. Muszę chwilę poczekać, aż skończą sypać, bo wiadomo, na poprzeczniaku jest zawsze ciasno, jak się kopie. To nie ma tak, że ten zawsze gdzieś się hamujemy, gdzieś się, żeby zawrócić, ciasno jest. Później jak już idziemy w zagony, to zupełnie inaczej się pracuje. Czeka aż odjedzie, bo zbiornika nie może opuścić. Brakuje mu dwie skrzynki, to mu teraz dosypię, nie mam pełnego zbiornika, ale nie ma następnego transportu, także dosypię mu te skrzynki, to będzie mógł już jechać z tymi skrzynkami. A ja będę mógł dalej kopać, bo mi się wszystko zmieści, bo nie mam... Mam tyle, co powinno akurat tam dwie skrzynki wystarczyć, tak mi się wydaje. Może trochę braknie, ale to już... Zaraz zobaczymy, zaraz się okaże, jak to będzie. Nie wejdzie? Za dużo miałem? Kurczę. Co ja teraz z tym zrobię? Nie wejdzie? Do tyłu teraz. Nie lubię kopać w skrzynię, no ale co zrobić?
Dobra, weszło. No i bardzo dobrze, będę mógł kopać dalej. Trochę tu mu czubek nasypałem, to rozgarną tam na gospodarstwie. Teraz tam cofnę i od początku wezmę rządki, bo tu miałem dwa takie zaczęte. To je wyrównałem i teraz pojedziemy od początku. Dzisiaj nie wykopiemy tego poprzeczniaka, nie ma takiej możliwości. Późno zaczęliśmy, bo gdzieś koło 11 zaczęliśmy dzisiaj kopać. Przyleciał 72,40. Kończymy na dzisiaj pracę. Nie dojechaliśmy do końca, nawet już wysypaliśmy, bo w razie W jakby się nie zmieściło na ostatni transport, to jest później problem, bo nie ma jak kombajnem zjechać. Także lepiej niech będzie trochę niedoładunek, niż miałoby zostać w zbiorniku. Co, jesteśmy tutaj na rogu. Jedziemy teraz do asfaltu. Tutaj ten wyjazd taki jest nieciekawy, ale jak dokopiemy się do asfaltu, to tam na środku też jest wyjazd i tamtędy będziemy wyjeżdżać. No bez użycia kół skrętnych w kombajnie nie da się wyjechać. Trzeba troszkę skręcić, żeby... Dobra, już jesteśmy na drodze. Zobaczcie, co tu robią.
Butle wyjąć, to musisz osłonę.
A tak ciasno ustawia się?
Będziemy je przewozić.